Kiedy wszyscy gonią za trendami w fast fashion, jedna firma dyktuje własne zasady. Poznaj Urban Outfitters, lidera lifestyle'owego, który udowadnia, że unikalny styl to przepis na sukces. Urban Outfitters to więcej niż jeden sklep. To potężne portfolio marek, w tym kultowe Urban Outfitters, kobiece Anthropologie i młodzieżowe Free People. Ich model biznesowy opiera się na docieraniu do różnych grup klientów, co gwarantuje stabilność. To właśnie unikalne marki, które mają lojalnych klientów, dają im ogromną przewagę nad konkurencją. Spółka wyróżnia się konsystentnym wzrostem przychodów, a jej wyniki pokazują, że firma doskonale radzi sobie w świecie cyfrowym. Co więcej, ich inwestycje w e-commerce i unikalne kolekcje zapewniają im przewagę nad konkurencją. Rosnąca sprzedaż i innowacje technologiczne sprawiają, że URBN to tak atrakcyjna opcja inwestycyjna. Jak myślisz, czy e-commerce w modzie ma sens? Czy sklepy stacjonarne powrócą do łask? Podziel się w komentarzu.
Obserwuj, żeby nie przegapić kolejnych analiz. Link do mojego bio znajdziesz w opisie. Pamiętaj, to tylko szybka analiza, a nie porada inwestycyjna. Zawsze rób własne badania.